Cześć moi kochani, mam dzisiaj dla Was zaproszenia bardzo proste, w prostej formie, bez ozdobników, ale zobaczcie, jakie błyszczące, jakie złote, także na bogato, ale prosto. Tak wyglądają. Mamy tutaj złotą folię na białym papierze i na tej głównej, największej karcie mamy treść główną zaproszenia. Ona jest do zmiany, tutaj fonty też możecie sobie pozmieniać. Do tego zaproszenia przynależą też takie dwie mniejsze karteczki, które możecie wykorzystać dowolnie. To znaczy my proponujemy, żeby na jednej było przyjęcie weselne, na drugiej potwierdzenie przybycia, ale to, co umieścicie, to zależy od Was. O, tak się błyszczy. I do tego zaproszenia jest koperta. Też ma tutaj te takie kropeczki złote. One wyglądają takie chlapnięte farbą. Tak wygląda personalizacja koperty. I dobrałam sobie złoty lak. Myślę, że to idealnie tutaj do tej całej kompozycji pasuje. Tak wygląda zaproszenie. I dodatkowe karteczki razem z kopertą jako komplet. I taka cena, która jest podana na stronie, no to dotyczy całego zestawu. Pokażę Wam teraz dodatki. Zacznę sobie, mam numerek na stół w ręku, więc zacznę od numerku. Numerek na stół w formie takiego namiociku, złoty z białym. Tak samo idealnie pasuje do zaproszeń. Taki numerek stawiacie na stole i wasi goście wiedzą, gdzie mają się udać, do którego stolika. Odłożę go gdzieś na bok. Teraz pokażę Wam winietki w dwóch wersjach. Czyli tak, winietka, wzór mamy ten sam, ale winietka jest ze sznureczkiem albo bez. I możemy wykonać takie, jakie chcecie, czyli mogą być z tą dodatkową ozdobą, mogą być bez. Nadruk na winietkach, czyli nazwiska gości, macie w cenie, nie dopłacacie za to. Czyli jak podana cena winietki jest na stronie, no to to już jest z nadrukiem Waszych gości. To też takie ważne info, bo często o to pytacie. I mam jeszcze menu weselne. Menu weselne też, zobaczcie, ono jest przygotowane pod to zaproszenie, czyli mamy tutaj te kropeczki, mamy złoty sznurek jako dekoracja i ono jest w takiej formie do położenia na talerzyku. Że tak wygląda zaproszenie i parę dodatków do niego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.